All barricades erected. Area locked down.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wieszak, a to jest już drugi odcinek z serii Zagrajmy w Modern Warfare 3. I dzisiaj ewentualnie gramy sami, ponieważ już tyle razy próbowałem dosiąść się do tego klipu i albo nie nagrał się dźwięk, albo po prostu coś przerywało. Myślę, że teraz wszystko będzie ok. Dojdziemy sobie może dzisiaj do Delty, <laughs> może no to jak dzisiaj, cały czas prawie dochodzimy i zmieniłem sobie z M4A1 na M16A4, ponieważ no już M4 się nagrałem trochę, a tą M16 przydałoby się trochę level wbić. Trochę cholernie ciężko będzie na początku, bo celownik ma strasznie do dupy na początku. Dopiero potem jak się jakiś kolimator weźmie czy coś. Dobra, więc gramy.
Team deathmatch. Delta Team, you are clear to engage. We've taken the lead. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
O, no, źle nie jest. Jak na razie.
UAV online.
O. Kurde. Dobra, dobra, jest, nie jest źle, nie jest źle. Na razie żadnego deda nie mamy, ale na pewno zaraz zginiemy, jak znam swoje umiejętności. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Friendly Predator missile inbound.
O, już zginąłem.
Sentry gun ready for delivery.
Dobra.
Sentry gun ready for delivery. Care package on the way.
Na razie wygrywamy. Jest dobrze. Gdzie sobie powiedziałem za tym kolesiem. Przynajmniej mi nie klatkuje już gry, wcześniej mi tak klatkowało, że ja pierdzielę. Normalnie się nagrywać nie dawało. I wiem, że jest problem strasznie z tym, że filmy, które nagrywam, gdy się daje je na pełny ekran, mają takie czarne paski.
Enemy UAV spotted. Enemy care package incoming.
Właśnie nie wiem, jak ten błąd naprawić, bo zmieniłem teraz rozdzielczość, myślę, że teraz będzie wszystko dobrze. Tylko nie wiem, czy mi nagra po prostu w HD, nie?
Enemy Hind incoming.
No, się zobaczy, to na razie początki moje.
Sentry gun ready for delivery.
We've lost the lead.
Z widzami tak nie jest bardzo dobrze, no ale jak na dwa filmy, 4 subskrypcje jak są na razie. Więc myślę, że na taki początek chyba każdy tak zaczynał, chociaż nie wiem, nie jestem pewien. Ajajajajaj. Kurde, jak tak gadam cały czas, mam problemy z koncentracją na grze, więc jak cały czas będę tak cicho, to znaczy, że po prostu koncentruję się na grze, nie?
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ. We've taken the lead.
Tak ciężko mówić i koncentrować się nad tym, co się robi.
We've lost the lead. Heads up, enemy UAV spotted.
Ło! Ale pierdzielło. Wezmę sobie tego skara. Chociaż, albo nie. Dobra, idymy, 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 panowie, idymy.
Enemy AGM online.
Ajajajajaj.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ.
Kurde. Jest źle, jest źle. Troszeczkę. No i jak zwykle znowu zapomniałem pilnować czasu. Ale myślę, że tak już z 5 minut jest. Z 5 minut przynajmniej. Aj, z tyłu był gnojek.
Sentry gun ready for delivery.
Aj, oj, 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 oj.
We've lost the lead.
Kurde, ale wybuchów. Aj, no kurde, no.
Heads up, Delta Team. Enemy UAV spotted.
Coś nie ogarniam.
Sentry gun ready for delivery.
Początek dobry był, a zakończenie już, jak widać. Znaczy zakończenie. Już kontynuacja jest do dupy. Za przeproszeniem. Muszę się jakoś rozegram. Aj, kurde, jeszcze zrzucają to. Dobre.
We've taken the lead.
Aj, z noża go chciałem. Nie udało się.
Sentry gun ready for delivery.
Mogłem poczekać albo flashbanga mu rzucić.
We've taken the lead.
Oj, człowiek uczy się na własnych błędach. Aj, aj, aj.
We've lost the lead.
Dobra.
Heads up, enemy UAV spotted.
Aj, aj, aj.
We've taken the lead.
O, asystę dostałem. Dun, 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 dun.
UAV recon standing by.
A.
Friendly EMP detonated.
Ojej, oj, oj, oj.
Their electronics are offline.
Co to było? Chodź tu, gnoju. A, nie udało mi się z noża go zabić. Aj, kurde, co jest? A.
Counter UAV is up. Good work.
Aj. A coś tam ich musłem.
Sentry gun ready for delivery.
Jak zwykle znowu zapomniałem perków ustawić. Aj.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ.
Dobra. Pewnie za niedługo będziemy musieli w Bandicamie stopkę zrobić, że mi znowu nie wywaliło.
We've lost the lead.
Aj, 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 aj. A. Lipa.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ. We've taken the lead. We've lost the lead.
Aj, aj. Wkurzające są strasznie te kurde zloty tych bomb.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ.
I helikoptery, jest strasznie tego nienawidzę, masakra.
We've taken the lead.
Jest takie irytujące.
We've lost the lead.
O, bo jakaś mina teraz chyba była.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ.
Aj, kurde, tych perków zapomniałem ustawić. To musiał w przerwie zrobić te perki, albo po prostu w następnym odcinku je ustawię.
We've taken the lead.
Masz tu szmata.
UAV online.
Wygrywamy? Wygrywamy. Mało.
Heads up, Delta Team. Enemy UAV spotted.
Masz szmata. Ajaj.
Sentry gun ready for delivery.
Kurde, musimy to wygrać. Musimy, panowie, to wygrać. O, słyszałem, gdzieś granat spadł, ale...
Friendly Predator missile inbound.
O, system. Dobra. Oj, kurde już. A nie, wygrywamy.
Care package on the way.
Dobrze, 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 dobrze. Kurde.
Sentry gun ready for delivery. Heads up, enemy UAV spotted.
Dobra. Albo ktoś, albo oni, albo... A nie, to nasza chyba helka. Aj.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ. Friendly Predator missile inbound.
Gdzie oni są?
O, tam jest jeden, kurde. O, jest asysta. Skąd, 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 skąd? Masz tu flashbang. Aj, nie! Kurde, jest. Aj, aj! Kurde.
Sentry gun ready for delivery.
Dobra, zrobimy malutkie cięcie i wracamy. Dobra, już. <laughs> Jak zwykle screenshoty robię, bo mam pod F12 start filmu i pauza. O, i tak cały czas muszę to ustawiać. Znaczy, fu, usuwać. Będę musiał sobie ustawić na F11 czy coś. On chyba zginął. A no, zginął, dobra. Wygrywamy, wygrywamy. Jest dobrze, jest dobrze.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
A to nasi, spoko. Ach, ole mi zasadził heada.
Sentry gun ready for delivery.
Chyba COG miał, no chyba tak mi się zdaje. Nie zdążyłem zobaczyć. Zobaczyć, zauważyć. A gdzie on może być? To ktoś jest? Nie. Dobra. A. Był ktoś. A i asysta. Dobra. Znowu asysta. Aj, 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 aj.
Sentry gun ready for deployment. Mark the DZ.
Ale wybuch samochodu zabił mojego. Masz to gnoju. Aj, aj, aj.
Sentry gun ready for delivery.
<clears throat> No i tak wygrywamy. Staty już na pewno lepsze niż w pierwszym odcinku. I wygraliśmy.
Mission accomplished.
Dobra, proszę subskrybować, lajkować, komentować, jeśli się komuś podobał mój film.
Good work.
No i zapraszam do oglądania następnych filmików. Do zobaczenia.